Przedstawiam Państwu najnowsze dzieło inżynierów firmy STIGA, Autoclip, inteligentna kosiarka samojezdna. Urządzenia Autoclip obsługują trawniki o powierzchni od czterystu do czterech tysięcy metrów kwadratowych. Wszystkie maszyny zasilane są bateriami litowo-jonowymi, których żywotność jest dwu-trzykrotnie większa od standardowych akumulatorów. Kosiarki Autoclip są przyjazne dla środowiska, zapewniają cichą i bezpieczną pracę. Opcjonalne wyposażenie, blokada obsługiwana za pomocą kodu PIN oraz alarm dźwiękowy zabezpieczają maszynę przed kradzieżą. Zastosowanie systemu czujników deszczu, przechyłu, rozpoznawania nawierzchni oraz czujników zderzenia sprawia, że maszyny Autoclip stanowią nową generację inteligentnych kosiarek. Oferujemy Państwu skoszony trawnik, a wolny czas zostawiamy do Waszej dyspozycji. Modele zalecane dla właścicieli większych posesji o powierzchni trawnika do czterech tysięcy metrów kwadratowych. Roboty z serii siedemset umożliwiają całodobową pracę i ładowanie baterii bez nadzoru. Kosiarki te można zaprogramować na koszenie czterech oddzielnych obszarów trawnika. Wykorzystanie silników bezszczotkowych zapewnia cichą i wydajną pracę.